Dziś w nocy otrzymaliśmy patch 0.50, w którym zaktualizowano bronie, zmniejszono limit kredytów, zmniejszono koszt umiejętności różnych agentów, znerfiono Sage oraz Cyphera, zbufowano Omena oraz Viper, zbalansowano split na korzyść atakujących, poprawiono interfejs użytkownika, dodano drobne zmiany mające na celu polepszenie jakości rozgrywki, a także naprawiono liczne błędy. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od aktualizacji broni. Gracze po przejściu z biegu do zatrzymania się nie będą już przechodzić w stan celności w chodzie. Jak komentują twórcy? Zauważyliśmy, że wielu graczy przechodziło w ten stan po zatrzymaniu się z biegu, co wyglądało tak, jakby ich pociski były wystrzeliwane i trafiały na pełnej prędkości. Zwiększono pułap szybkości związanej z celnością martwej strefy z 25% do 30%. Ponieważ obecnie nie można uzyskać celności w chodzie przy przejściu z biegu do zatrzymania się, zwiększyliśmy nieco rozmiar martwej strefy, czyli stanu pełnej celności, by możliwe było szybkie oddanie celnych strzałów. Co oznacza, że teraz zatrzymując się będziemy szybciej celnie strzelać. Czas stabilizacji wszystkich karabinów został zaktualizowany, by pojedyncze strzały i serie były bardziej skuteczne. Niecelność wzrasta za każdym razem, gdy strzela się z broni przed osiągnięciem czasu jej pełnej stabilizacji. Podstawowa celność w chodzie została zmniejszona. Uznaliśmy, że wystrzeliwanie długich serii z karabinów podczas chodzenia jest bardziej skuteczne, niż byśmy chcieli, zwłaszcza na większych dystansach. Zmniejszymy tę celność i będziemy dalej monitorować temat. Bardzo ważna zmiana. Część graczy zamiast zatrzymania się przed strzałem korzystała z chodu, co sprawiało, że byli ciężsi do trafienia, praktycznie nie tracąc na celności. Różnica między strzałem z chodu a strzałem w miejscu była naprawdę niewielka. Niektórzy nawet przypisywali strzał i chód do tego samego przycisku. Mam nadzieję, że teraz nie będzie to już tak opłacalne. Ares. Obniżono cenę z 1700 do 1600 kredytów. Zmniejszono błąd strzelania, a także zmniejszono wartość i intensywność odrzutów po pierwszych 8 pociskach. Karabiny maszynowe wypadają zdecydowanie gorzej niż pozostałe w bronie w ich przedziale cenowym. Zadaniem karabinów maszynowych jest posyłać duże ilości pocisków. Mają być potężne, gdy już wciśnie się spust. Chcemy uczynić karabiny maszynowe lepszymi w ich niszy. Ciekawa zmiana, która wpłynie na rundy Force. Ja sam korzystałem wtedy ze Spektra, ale po tych zmianach prawdopodobnie przerzucę się na Aresa. Górny limit kredytów został zmniejszony z 12 tysięcy do 9 tysięcy. Zauważyliśmy, że gracze i drużyny, które zdołają zaoszczędzić większą ilość kredytów, zbyt długo są w stanie utrzymać dobrą ekonomię, przez co ich przeciwnicy zazwyczaj nie mogą skutecznie im się przeciwstawić pod tym względem. Ważna zmiana, która ma na celu ułatwienie powrotu do gry przegrywającej drużynie. Zmiany kosztu zakupu umiejętności. Kula bariery Sage, wzrost z 300 do 400 kredytów, bombowa paka Raze, wzrost ze 100 do 200 kredytów, podkręcona piłka Feniksa, wzrost ze 100 do 200 kredytów, podpalacz Brimstone'a, wzrost z 200 do 300 kredytów, prąd wstępujący Jett, zmniejszenie z 200 do 100 kredytów. Stwierdziliśmy, że koszt zakupu niektórych umiejętności nie odzwierciedlał należycie ich wpływu na rozgrywkę, dlatego dokonaliśmy pewnych zmian, które to naprawią. Czas na aktualizację agentów. Sage. Czas działania spowalniającej kuli na danym obszarze skrócono z 9 do 7 sekund. Wartość spowolnienia spowalniającej kuli spadła z 65% do 50%. Wszyscy wiemy, że Sage jest przepakowana. Postanowiliśmy spróbować ograniczyć jej moc powstrzymywania przeciwników, jednocześnie umożliwiając jej dalsze pełnienie w Valorant roli głównej postaci zatrzymującej wrogów. Zmiany te mają na celu zmniejszenie skuteczności jej Kul, zwłaszcza jeśli zostaną rzucone obok siebie. Po tych zmianach Sage dalej będzie często pikowaną postacią, z uwagi na jej zestaw umiejętności, jednak osłabienia pomogą ostudzić trochę jej siłę bojową. Cypher. Czas odnowienia kamery szpiegowskiej po jej zniszczeniu wydłużono z 30 do 45 sekund. Cyberklatka nie spowalnia już przeciwników, którzy przez nią przejdą. Zawsze uważaliśmy Cyphera za głównego strażnika, który gromadzi informacje na temat swoich wrogów i wykańcza ich po kolei. Jednak spowolnienie, jakie zapewniała jego klatka, umożliwiało mu wejście w zakres kompetencji Sage poprzez działanie na całą wrogą drużynę. Nadal uważamy, że klatka pozwoli mu zyskać nieco czasu, jednak teraz przeciwnicy otrzymają dodatkowe opcje w starciu z jego środkami obrony, zwłaszcza jeśli skoordynują działania. Dotychczas kamery szpiegowskie wlatywały na terytorium wroga niczym lotki sowy na początku rundy, ponieważ kara za stracenie jednej z nich w wyniku zniszczenia przez przeciwnika była niewielka. Oby ta zmiana sprawiła, że gracze zechcą szukać dobrych kryjówek na swoją pierwszą kamerę, byle nie wewnątrz skrzyń. Zmiany, które osłabią agresywnych cypherów, jednak jak wiadomo, ten agent błyszczy najbardziej, gdy znajduje się na obronie. Dobry Cypher dalej będzie w stanie samodzielnie bronić bombsite'u dzięki zestawowi swoich umiejętności. Omen. Czas trwania dymu z mrocznej osłony wydłużono z 12 do 15 sekund. Zmniejszono prędkość pocisku dymnego z mrocznej osłony. Czas odnowienia mrocznej osłony wydłużono z 30 do 35 sekund. Zauważyliśmy, zwłaszcza u graczy z wyższą rangą, że Brimstone stał się główną postacią kontrolującą, dlatego chcieliśmy dać jego towarzyszom kopa, aby zwiększyć ich skuteczność, jednocześnie zachowując ich unikatowy charakter. Bardzo przyjemne zmiany dla graczy Omena. Teraz nasze mroczne osłony nie działają jak chwilowe blokady pola widzenia, a prawdziwe smoki, dzięki którym możemy blokować obszar przez długi czas. Twórcy informowali, że postać doczeka się kolejnych zmian, zwłaszcza w umiejętności oślepienie. Także w kolejnym patchu możemy spodziewać się kolejnych zmian u Omena. Viper. Zwiększono promień jadowitego ukąszenia z 350 do 450 jednostek, by odpowiadał innym umiejętnościom obszarowym. Czas na zmiany na mapach. Split. Lokalizacje barier zostały dostosowane na całej mapie, by atakujący mogli skutecznie kontrolować teren na całym jej obszarze. Dostosowano kąt ściany z lewej strony wewnętrznej części wieży B, widocznej podczas wchodzenia na schody ze środka. Skrzynia z promieniem na sajcie B została zmieniona na metalową, by zapewnić lepszą osłonę podczas podkładania spajka. Mocne zmiany na korzyść atakujących. Myślę, że będą miały pozytywny wpływ na balans mapy. HUD i interfejs użytkownika. Oto pełna lista zmian. W skrócie. Widzimy teraz pancerz naszej drużyny, zmieniono ikony sygnałów, przesunięto przyciski w interfejsie, dodano nowe portrety agentów, zmieniono ikony broni w sklepie i dodano kwestię ult prawie gotowy, gdy używamy komendy radiowej związanej z ultem. Czas na zmianę jakości rozgrywki. Oto pełna lista. W skrócie. Nowe opcje w ustawieniach, łatwiej odróżnić ulta przeciwnego sowy, optymalizacja. I na koniec lista naprawionych błędów. A ja się z wami żegnam, dziękuję za obejrzenie tego odcinka, podzielcie się waszą opinią na temat zmian, jestem bardzo ciekaw waszego punktu widzenia. Do zobaczenia w następnym materiale. Pa pa!